Dobra, y, dwie walki twoje przyszłe to TakeFun. Powiedz dlaczego, dlaczego taka spina?
No ja właśnie nie wiem, co ten typ do mnie ma. Ja typa nie znam, nie wiem, kim jest, wiem, że jest tylko przydupasem od Nitro, nie wiem, co on do mnie ma, nie wiem, co on o mnie gada, wiem tylko, że mnie...
Troszeczkę się, troszeczkę się przesuniemy.
Dobra, wiem po prostu, że mnie wyzywa, a zawsze jak ktoś mnie wyzywa, to nie wiem, patrzę, jak reaguje na mnie później na żywo, nie?
Ale by, był wywiad. I o co teraz poszło?
To była pierwsza nasza, kurwa, rozmowa.
Face to face. Jak wyglądało?
Nie, face to face nie, właśnie. On zawsze jak mnie widział, nawet teraz wcześniej
No ale też jemu chodzi o to, że rozmowa na wywiadzie była naszą pierwszą rozmową face to face.
jak przegrał, to że prze- przegrał, szedł z
No dobra, nie będzie przegrałem, no ja tam mam wyjebane na wynik walki.
podkoloną nóżką i do mnie nie podszedł nic.
Czemu z podkuloną nóżką? Normalnie kurwa szedłem, what the fuck. A poza tym, właśnie widzicie, i, i, to, i, to, i to, to jest ten problem. W ogóle podkreśla, że przegrałem, nie wiem po co w tym wszystkim. Chuj, załóżmy, że przegrałem tę walkę. Idźmy, idźmy, idźmy taką narracją. Co ma to do rzeczy? Nie wiem, podkreślenie tego to jest tylko i wyłącznie próba wbicia szpilki na zasadzie haha, ziomek jest przegrany, ale, ale beka z niego. No nie wiem, no wydaje mi się to bardziej z jednej strony teraz jest próba wbicia szpilki we mnie, a nie z mojej. Po drugie, dlaczego ludziom się wydaje, że w momencie, w którym masz jakiś tam też content, poniekąd komentary, a ja też mam troszeczkę content komentary, bo jednak komentuję to, co się wokół mnie dzieje na streamach, oglądam filmy innych osób i myślę, co, mówię, co myślę na temat różnych rzeczy. Dlaczego masz przychodzić w cztery oczy, zawracać komuś dupę i mu o tym mówić? Dla przykładu, może ktoś powiedzieć w internecie, że jestem cringe'owy, niezabawny i mnie nie lubi. Czy ja bym w tym momencie podszedł do takiej osoby i zapytał, ty stary kurwa, dlaczego podchodzisz i mówisz mi, dlaczego, dlaczego mówisz w internecie, że jestem cringe'owy i niezabawny, o co ci chodzi? No to ziomek na ciebie spojrzy i powie, bo tak myślę. To czemu mi tego w, w oczy nie powiesz? Po co ma ci to mówić w oczy, skoro już to w internecie słyszałeś? Co ci to zmieni? No nic ci to nie zmieni. Jest to, jest to dla mnie, jest to dla mnie kompletnie niezrozumiałe. Samo pyta, co ja do niej mam i dlaczego się do niej przypierdalam. Ale ja się nie przypierdalam. A co do niej mam? No w sumie to nie mam nic, bo ciężko też mówić o szacunku w momencie, w którym mówimy o dziewczynie, która reklamowała jawnie scam, która robiła jakieś dziwne afery w internecie. A finalnie skończyła w ten sposób, że sprzedaje swoje zdjęcia nagie czy półnagie, różne i, i prosi ludzi o to, żeby jej bliki wysyłali, czy zakupy kurwa robili w zamian za towarzystwo. Dla mnie jest to tak skrajnie dziwne, tak skrajnie niedorzeczne, że nie potrafię na to spojrzeć tak, to z takim, z taką akceptacją po prostu.
Na G nie? No ja widziałem takie z bitą śmietanką i dla mnie to, to już był zwykły nudes, no ale spoko.
Nic nie powiedział, ale na wywiadzie oczywiście musiał zgarnąć sobie fame, więc powiedział, o, stanęła tu osoba, która mnie bardzo nie lubi, więc powiedziałam, tak, kurwa, nie lubię cię
Co powiedział?
No to prawda, tylko że kamera była wyłączona, rozmawialiśmy sobie jeszcze, rozmawialiśmy sobie jeszcze przed wywiadem z Rogozińskim, ja powiedziałem, o, a tutaj jest pani, która mnie nie lubi. No i co w tym, co w tym złego? No przecież mnie nie lubi. Więc jak chciałem zgarnąć fame, jak kamera, kamera była wyłączona i nie nagrywaliśmy wywiadu jeszcze. A nawet gdybyśmy nagrywali, to co jest złego w tym, że, że powiesz, ta pani mnie nie lubi. Przecież gdyby ona nie przyszła pod kamerę, pod którą ja stałem i nie zaczęła dialogu prowadzić, to ten film by w ogóle nie powstał. Więc jeżeli kogokolwiek można posądzić w tym momencie o atencję, to myślę, że bardziej koleżankę, no ale no okej.
i chuj.
I co, dalej już nic nie mówiliście? Nie rozmawialiście?
Nie, mówiliśmy, on coś tam gadał, że nie lubię tego, co robisz w internecie, coś tam, bla, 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 bla. No to powiedziałam, no to podejdź i mi to powiedz na żywo.
No przecież rozmawialiśmy na żywo i ci to powiedziałem, no to co jest?
Widziałeś mnie już wiele razy. O, no to teraz ci mówię. Na wywiadzie każdy se może poddymić, żeby podbić sobie statystyki, nie?
Nie lubisz Takefuna?
Nie.
Kurde, no, kom- kompletnie tego nie rozumiem, no ale jak można mówić o poddymianiu na wywiadzie w momencie, w którym zachowałem szacunek i powiedziałem szczerze, co o niej sądzę, nie używając żadnych inwektyw? No to gdzie jest tutaj poddymianie? Wydaje mi się, że ja nawet żadnego przekleństwa nie użyłem w wymianie tych czterech, pięciu zdań, które między nami były. A to ona kazała mi wypierdalać. Przeklinała, jeszcze mówiła, że nawet nie wie, kim ja kurwa jestem. Tym samym próbując mnie chyba obrazić, bo dla przeciętnej osoby w internecie chyba bycie nierozpoznawalnym jest obelgą. No dla mnie nie jest. Uważam, że jest tak wielu influencerów, że nawet nie da się wszystkich znać. Nawet nie będę robił porównania zasięgów mojej, moich i jej, bo dla mnie jest to nieważne. Natomiast gdybym miał strzelać, to powiedziałbym, że, że mam większe zasięgi niż Queen of the Black w internecie. No ale okej, no jakby w porządku. Mogłem chcieć się wybić. <laughs>
Bo on mnie nie lubi. Dlaczego mam lubić kogoś, kto mnie potępia?
Okej, potencjalna walka z Takefunem?
Tak, bo to pizda i na to się nadaje.
Serio, aż tak mocno?
Jak widać? Nie, ja też nie chcę rozgłosu mu robić, bo ja nawet nie wiedziałam, kto to jest, dopóki nie zaczął mnie wzywać.
Kurwa, a chciałbyś napisać dzięki za rozgłos. Kurde, nie, nie, nie rozumiem tej dziewczyny.
Z jednej strony za mnie pizdą, z drugiej strony mówi, że nie chce robić mi rozgłosy i o mnie mówić, a dwie minuty wywiadu jest o mnie. Hmm. Nie rozumiem.
Okej, a Nitro, co sądzisz o Nitrze? Też go nie lubisz? Bo to jednak...
Y, jego ostatnia wypowiedź ym, o gwałcie była bardzo nieodpowiednia i bardzo się cieszę, że Unboxall wygrał.
Czyli też do Nitra nie, nie pałasz sympatią.
Nie, ale przynajmniej podał rękę, jak mnie zobaczył na żywo, więc szacunek do niego.
Okej.
Nie, no i, i, i to jest kolejna rzecz, której totalnie nie rozumiem, czyli w momencie, w którym ziomek cię w internecie obraża, a Sergiusz bardzo mocno po tobie cisnął, pani Queen of the Black. Przy okazji też zarzucał twojej mamie brak kompetencji w wychowaniu ciebie, bardzo dobrze pamiętam ten post na Twitterze. To nie masz nic do niego tylko dlatego, że mimo, że mówił w internecie, że tobą gardzi, to na żywo podał ci rękę. Czyli możesz mówić komuś, do, do, co ci się żywnie podoba, ale jeżeli się z nim przywitasz, jak go zobaczysz, to wszystko jest okej. Wydaje mi się, że ja jestem autentyczny po prostu w tym, co robię i w momencie, w którym nie pałam do kogoś sympatią, to nie podchodzę w cztery oczy i nie udaję, że jest inaczej, nie witam się z takim człowiekiem, bo nie mam ochoty spędzać z nim czasu. I jakby moje zachowanie jest przejrzyste chyba w tym momencie. Ja staram, ja, ja staram się być autentyczny i, i szczery w swoim zachowaniu. Jeżeli kogoś nie lubię, to nie wchodzę w nim w interakcję na żywo. Chyba że uważam, że mamy sobie coś do wyjaśnienia i istnieje szansa, że ten nasz, powiedzmy, konflikt czy niesmak się jakoś tam zatrze, ale w tej sytuacji nie widzę takiego rozwiązania.